Ej, na maksa mi się podoba ta twoja historia z Frodo, jest taka słodka.
Naprawdę tak sądzisz?
No tak, jest, wiesz, ta historia jest taka filmowa, są, wiesz, wzloty, upadki, a historia z pierścionkiem sztos.
No, na początku strasznie się wkurzyłam, ale super, że Froduś to ogarnął i stanął na wysokości zadania.
No, miał chłopak szczęście.
Fajna to twoja dziewczyna, winęła sobie już kali wokół palca.
No, ma talent.
Albo może po prostu jest fajna i szczera. Co jest dziwne, bo mówiłaś, że twój typ to jest typ szalonej wariatki.
Nie, ty myślisz o Doris, a jaka była Ala? Kochana, ciepła, no tego mi trzeba było. Hmm. Czy ty to widzisz?
Co?
Panowie!
Ale...
No co?
No ale co ty robisz?
Wywalam was stąd!
Ale przecież ja pracuję.
Ale jesteście totalnie porobieni, widać to na kilometr.
Ale dobrze, będziecie, żyjecie. Nie wiem jak długo.
Sara, to moja wina. Marcel miał bardzo ważny mecz do zagrania.
Tak, ale wygrałem. jeden zero.
Ej, no dobra, bo Natalia nie może ich zobaczyć w takim stanie.
Natalia jest? Ja muszę ją poznać.
Nie, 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 nie. Nie, nie musisz, nie w takim stanie, nie dzisiaj.
Ale w jakim stanie? Przecież jestem w idealnym stanie do poznania. No Marcel służy do kochania, przecież nie Pascal. No, oui, oui, no. O, cześć. My się już widzieliśmy, a się jeszcze nie poznaliśmy. Jestem Marcel. A, a poznać Marcela to, to nie jest lada gratka.
Potwierdzam. Odkąd poznałem Marcela, to moje życie jest bardziej kolorowe i...
Kolorowe.
I pełne zabaw.
Dobra, Natalia, sorry, ale koledzy są...
No i
Porobieni.
Dobra, Pascal, chodź ze mną, okej? Chodź.
Chodź. Tak, ale... Ale nie, zaraz sobie siądą na tyłki, prawda? I się uspokoją. Marcelku? Hmm?
E, to wiesz co, to może ty się zajmij kolegami, a ja sobie już pójdę.
Ale nie, czekaj, przecież oni nie robią nikomu krzywdy, spokojnie.
Ale ja nie mam ochoty w tym uczestniczyć. Idę.
Ale to co, Natalia, uciekasz?
Tak, idę sobie stąd.
Ale...
Fajna! Fajna.
No i co, zadowolony jesteś z siebie?
Nie, no, wstyd, no, tysiąclecia, przypał tysiąclecia. E, czy przyznałem na głos, czy pomyślałem?
Natalia! Natalia! Natalia, poczekaj, proszę cię!
Na co?
Posłuchaj mnie, ja cię doskonale rozumiem. I naprawdę pamiętam twoją historię, ale twoja reakcja też była przegięta.
Przegięta? Bo nie miałam ochoty oglądać naćpanych ludzi?
Naćpanych, duże słowo.
Tak, teraz mi wmawiaj, że to nic wielkiego. Ha, no tak, przecież sama byłaś dealerką.
Po pierwsze, ja się tym już nie zajmuję, a po drugie, jeśli mam być aniołem, żebyś mnie chciała, to wiesz co, dajmy sobie spokój z tym teraz.
Serio.
Tak, nie mam zamiaru udawać kogoś, kim nie jestem. Zresztą tak by się to nie udało. Okej, rozumiem. To miło było cię poznać. Cześć.
Słuchajcie, ja uważam, że jak ma się o czymś takie, a nie inne zdanie, to powinno się to powiedzieć na głos, niezależnie od tego, czy komuś to pasuje. A jeśli nie pasuje i ktoś nie chce mnie takiej, jaką jestem, no to cóż, najwyraźniej nie byliśmy sobie pisani, jakby to powiedziała Mela. Swoją drogą chyba chciałaś mojego komentarza, tak? No to proszę bardzo, masz. Bez odbioru.
To się chyba jednak z tobą nie zgodzę.
Yy, dobra, okej, cofam wszystko, co powiedziałam. No najwyraźniej ciąg dalszy <laughs> nastąpi.